Witajcie w CryptoFlash. To już sto dwudzieste drugie wydanie naszego codziennego przeglądu rynku krypto. Dziś, jak zwykle, patrzymy na to, co działo się wczoraj, czyli w niedzielę, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A działo się sporo, jest co analizować.
Dzień dobry. Rzeczywiście, weekend przyniósł trochę ożywienia, zwłaszcza po tej nerwowej połowie miesiąca.
Dokładnie, pamiętamy ten spadek, rynek stracił prawie bilion dolarów, nerwowo było, ale teraz widać odbicie. Bitcoin znów powyżej stu trzynastu tysięcy dolarów, Ethereum też ładnie poszło w górę, ponad trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Nastroje jakby lepsze.
Mhm, zdecydowanie. Wydaje się, że to taka mieszanka kilku rzeczy.
No właśnie, co za tym stoi? Mówi się o Fedzie, prawda? O oczekiwaniach na obniżkę stóp.
Tak, to jeden z głównych czynników. Do tego dochodzą te rozmowy U S A-Chiny, jakieś postępy podobno. No i DeFi, stablecoiny. Dzieje się tam sporo.
I wieloryby. Nie zapominajmy o dużych graczach. Ich ruchy zawsze yy, budzą emocje.
Zawsze. Dobra, to co, rozkładamy to na czynniki pierwsze?
Zaczynajmy. Bitcoin. Lider. W niedzielę cena dobiła do stu trzynastu tysięcy ośmiuset dolarów. Najwyżej od prawie dwóch tygodni. Wygląda na to, że kupujący wrócili po tym no krachu w połowie października.
Tak, widać było presję kupujących. I dużo się mówi o tym Fedzie w środę trzydziestego października.
Prawie pewna obniżka stóp, tak słyszałem. To chyba wzmacnia tę narrację o bitcoinie jako takim no cyfrowym złocie, zabezpieczeniu przed inflacją.
Dokładnie, ta narracja wraca przy każdej niepewności makroekonomicznej. Ale co ciekawe, w niedzielę mieliśmy też dużą likwidację krótkich pozycji.
O, tak? Jak dużą?
Aż trzysta dziewiętnaście milionów dolarów w krótkich pozycjach na B T C poszło z dymem. Taki klasyczny short squeeze. To na pewno pomogło cenie.
Jasne, to zawsze daje dodatkowego kopa. A jak to wygląda od strony technicznej? Są jakieś ciekawe poziomy?
No właśnie, to jest fascynujące, jak makro łączy się z techniką i danymi on-chain. Technicznie Bitcoin ładnie odbił się od tych okolic stu trzystu pięćdziesięciu dolarów z połowy miesiąca i znalazł wsparcie przy ważnej średniej kroczącej, tej dwustudniowej. Ona jest teraz w okolicach stu ośmiu tysięcy ośmiuset dolarów. To taki, wiesz, długoterminowy wskaźnik.
Czyli utrzymanie się powyżej tego poziomu byłoby dobrym znakiem.
Zdecydowanie. A teraz kluczowy opór to kolejna średnia, tym razem pięćdziesięciodniowa, przy sto czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jej przebicie, takie trwałe, mogłoby otworzyć drogę wyżej.
Jak wysoko?
No, mówi się o testowaniu poziomów stu dwudziestu, może nawet stu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Ale to oczywiście zależy od wielu czynników.
Rozumiem. A te dane on-chain coś ciekawego pokazują? Mówiłaś o nich.
Tak, na przykład odpływ bitcoinów z giełd. On trochę zwolnił w porównaniu z paniką w połowie miesiąca, ale nadal trwa.
Czyli ludzie wypłacają na prywatne portfele.
Dokładnie. W niedzielę odpłynęło netto jakieś pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset czterdzieści trzy B T C. Wcześniej bywało i ponad sto jedenaście tysięcy dziennie. Ale sam fakt, że to trwa, sugeruje akumulację, taką długoterminową.
Mhm. Czyli trzymają, nie sprzedają od razu. Ciekawe. Dobra, przejdźmy do Ethereum. E T H też nieźle sobie radziło, kończyło dzień w okolicach trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa dolary, ponad pięć procent na plusie. I tu robi się, powiem ci, naprawdę ciekawie.
Co masz na myśli?
Pojawiły się analizy, na przykład Kamrana Asgara, który porównuje obecny ruch E T H do tego, co robił Bitcoin po halvingu w zeszłym roku.
O, odważne porównanie. I jakie wnioski?
Sugeruje, że jeśli ten wzorzec, ten fraktal miałby się powtórzyć, to Ethereum mogłoby dojść do, uwaga, siedmiu tysięcy, a nawet ośmiu tysięcy dolarów do grudnia.
No to brzmi bardzo optymistycznie.
Bardzo. Pytanie, czy to tylko rysowanie po wykresie, czy coś jeszcze za tym przemawia?
Wiesz, takie porównania historyczne zawsze trzeba traktować z przymrużeniem oka. Ale faktycznie w ekosystemie Ethereum też się dzieje. Spójrzmy na dużych graczy. Na przykład Richard Heart, ten od Hex i PulseChain, znowu przelewał Ethereum do Tornado Cash.
Znowu? Ile tym razem?
W niedzielę poszło kolejne sześćdziesiąt jeden i piętnaście miliona dolarów, a w całym tygodniu to już ponad sto pięć milionów.
Kurczę, sporo, ale on chyba wciąż ma dużo E T H.
Oj tak, mówi się, że ponad pół miliarda dolarów w E T H jeszcze trzyma, więc te ruchy do Tornado to może być jakieś strategiczne repozycjonowanie, a niekoniecznie wyprzedaż. Może chce ukryć ślady przed jakimiś większymi ruchami, trudno powiedzieć.
Prywatność w cenie, a jakieś inne duże ruchy, może bardziej instytucjonalne?
Tak, i to jest druga strona medalu. Firma SharpLink Gaming. Oni są drugim największym korporacyjnym posiadaczem E T H, przynajmniej z tych znanych.
Tak. I co u nich?
Po miesiącu przerwy wznowili zakupy. Dokupili E T H za około siedemdziesiąt osiem i trzy miliona dolarów. To już jest wyraźny sygnał zainteresowania ze strony instytucji. One raczej myślą długoterminowo.
No tak, to ważny sygnał. Dobra, a co u innych w świecie altcoinów? Też się coś działo?
Działo się działo. Na przykład X R P. Skończyło niedzielę w okolicach dwóch sześćdziesiąt cztery dolara, ponad cztery i pół procent na plusie.
Tam chyba były jakieś oczekiwania związane z decyzjami S E C? Coś o E T F-ach?
Dokładnie. W październiku przypadał termin na decyzję S E C w sprawie E T F-u na X R P. To zawsze budzi emocje.
I co ciekawe, już istniejący produkt, ten lewarowany E T F Teucrium dwa X Long Daily X R P,
Ten, co daje podwójną ekspozycję.
tak, on w miesiąc zebrał sto milionów dolarów aktywów. Prezes tej firmy mówi, że zainteresowanie jest ogromne. To pokazuje, że jest popyt na takie regulowane produkty na alty.
Rozumiem. A inne popularne alty? Solana, Cardano, może Dogecoin.
Solana, czyli Sol, kręciła się koło stu dziewięćdziesięciu sześciu dolarów, taki skromny wzrost, jeden przecinek dwadzieścia pięć procent. Prognozy są różne, jedni widzą ją koło stu dziewięćdziesięciu trzech dolarów, inni celują w dwieście dziewięćdziesiąt w listopadzie. Rozstrzał spory. Cardano, A D A, w okolicach zero przecinek sześćdziesiąt sześć dolara, prawie dwa procent w górę. Tutaj też kluczowy był ten termin decyzji S E C dla E T F-u od Grayscale, właśnie dwudziestego szóstego października. Chociaż sama decyzja mogła się opóźnić.
A ten Dogecoin? Coś ciekawego.
A wiesz, że tak, D O G E przebił ważny opór, taki wielomiesięczny, na poziomie zero przecinek dwieście dwadzieścia sześć dolara, doszedł do zero przecinek dwadzieścia jeden.
Oho.
I co ważne, wolumen obrotu skoczył o dziesięć procent. To wybicie z takim wolumenem, nawet na memcoinie, może sugerować, no, może jakieś większe zainteresowanie. Nawet instytucjonalne. Kto wie? Na razie to spekulacje, ale warte odnotowania.
Ciekawe. Nawet Doge przyciąga uwagę. Dobrze, zmieńmy trochę temat. Sektor, który ostatnio, no, eksploduje. DeFi i stablecoiny. Październik dwa tysiące dwudziesty piąty to był rekordowy miesiąc dla DeFi, prawda?
Absolutnie rekordowy. Wolumen obrotu na tych kontraktach perpetualnych na zdecentralizowanych platformach przekroczył bilion dolarów.
Bilion! W miesiąc! Niesamowite. Jaki był poprzedni rekord?
Zaledwie siedemset sześćdziesiąt dwa miliardy w sierpniu. Także skok jest ogromny. Platformy takie jak Hyperliquid, Lighter One wiodą prym.
Bilion dolarów na samych perpetualach w DeFi? Czy to znaczy, że DeFi naprawdę zaczyna deptać po piętach tym scentralizowanym giełdom?
To jest pytanie za milion dolarów albo raczej za bilion. E, Rachel Lynn z SynFutures powiedziała nawet, że dwa tysiące dwudziesty piąty może być rokiem, w którym DeFi przegoni seksy.
Aż tak?
No, jeśli spojrzymy na dynamikę, to coś w tym jest. W drugim kwartale wolumen na topowych deksach wzrósł o dwadzieścia pięć procent, a na seksach spadł o dwadzieścia osiem procent.
O, to wyraźna różnica w trendzie.
Dokładnie. Oczywiście seksy nadal mają dużo większy całkowity wolumen, Ale widać, w którą stronę płynie część kapitału i aktywności. Dynamika jest po stronie DeFi.
Imponujące. A stablecoiny? Mówiłaś, że tam też się dużo dzieje?
Oj tak, raport Andreessen Horowitz, czyli A szesnaście Z, podał ostatnio dane. W ciągu roku przez sieci stablecoinów przepłynęło czterdzieści sześć bilionów dolarów. Wzrost o sto sześć procent rok do roku.
czterdzieści sześć bilionów? Ale to chyba z botami?
Tak, tak, to brutto. Po korekcie o aktywność botów wychodzi jakieś dziewięć bilionów dolarów realnych transakcji. Ale to i tak jest gigantyczna kwota.
dziewięć bilionów. Jak to się ma do tradycyjnych płatności?
To jest ponad połowa rocznego wolumenu płatności Wizy i pięć razy więcej niż roczny wolumen PayPala. Robi wrażenie, prawda?
Zdecydowanie, to już nie jest jakaś nisza.
Absolutnie nie. A sama podaż stablecoinów przekroczyła trzysta miliardów dolarów. I co równie ważne, ich emitenci trzymają ogromne rezerwy, głównie w amerykańskich obligacjach skarbowych.
Ile tego mają?
Szacuje się, że już ponad sto pięćdziesiąt miliardów dolarów w obligacjach U S A. To czyni tych emitentów zbiorczo siedemnastym największym posiadaczem amerykańskiego długu na świecie.
W siedemnastym? Niesamowite. To rodzi pytania o ich wpływ na system finansowy.
Dokładnie. I to na skalę globalną. A propos globalności, warto dodać, że dwudziestego siódmego października Japonia uruchomiła pierwszy stablecoin powiązany z jenem. Mały krok, ale symboliczny.
Trend jest wyraźny. Skoro mówimy o systemie finansowym, to jak wyglądają regulacje w U S A? Bo dwa tysiące dwudziesty piąty to był chyba ważny rok pod tym względem.
Tak, w lipcu prezydent Trump podpisał ustawę Genius Act. To pierwsza taka kompleksowa próba uregulowania stablecoinów. Wprowadza wymóg rezerw, jeden jeden, przejrzystość.
Czyli krok w stronę uporządkowania rynku.
Zdecydowanie. A we wrześniu S E C publikowała swoją agendę. Chcą się zająć zasadami ofert publicznych kryptoaktywów, przechowywaniem ich przez instytucje. Widać, że regulatorzy próbują nadążyć.
A co z tymi E T F-ami na altcoiny? Wspominaliśmy o X R P i Cardano. Jaki jest status?
Tu sytuacja jest, powiedzmy, zawieszona. Było to wspólne oświadczenie S E C i C F T C we wrześniu, że chcą współpracować, że są otwarci na zwolnienia innowacyjne. To brzmiało obiecująco.
Ale?
Ale na zatwierdzenie czeka ponad dziewięćdziesiąt wniosków o E T F-y na alty. I niestety proces opóźniło to zamknięcie rządu w U S A, które zaczęło się pierwszego października.
Ach, ten shutdown, czyli S E C nie pracuje normalnie.
Dokładnie. Jeśli ten impas polityczny szybko się skończy, to może pod koniec października albo w listopadzie zobaczymy jakieś decyzje. A zatwierdzenie takich E T F-ów byłoby dużym impulsem dla altów.
Jasne, to by otworzyło rynek dla nowych inwestorów. Dobrze, jeszcze jeden wątek polityczny, który wpływa na rynki. Ten szczyt Trump-Xi. Spotkanie ma być w czwartek, trzydziestego października.
I podobno są jakieś pozytywne sygnały po tych wstępnych rozmowach.
Tak, mówi się o wstępnym konsensusie. Podobno groźba tych stu procent ceł na chińskie towary została przynajmniej na razie odłożona, a Chiny mają więcej kupować soi i odroczyć kontrolę eksportu metali ziem rzadkich.
Pamiętamy, że to właśnie eskalacja tej wojny handlowej w połowie października mocno uderzyła w rynki, w tym krypto. Odpłynęło wtedy prawie dwadzieścia miliardów dolarów w dobę.
Dokładnie. Dlatego teraz te sygnały o możliwym złagodzeniu są tak ważne dla sentymentu.
Jak analitycy to oceniają? Czy to będzie trwały przełom?
Raczej ostrożnie. Na przykład Terry Haines z Pangao Policy uważa, że to da rynkom pewnie jakiś impuls, ale może to być tylko taki tymczasowy rozejm handlowy, niekoniecznie trwałe rozwiązanie. I tu znowu musimy podkreślić, my tylko omawiamy potencjalny wpływ tych wydarzeń na rynek, nie zajmujemy stanowiska w sprawach politycznych, interesuje nas tylko reakcja inwestorów.
Oczywiście, to bardzo ważne zastrzeżenie. Wróćmy więc na rynek krypto. Co robiły te słynne wieloryby w weekend?
No, było trochę aktywności. Michael Saylor z MicroStrategy wrzucił swój niedzielny post It's Orange Dot Day.
Ten, co zwykle oznacza zakupy bitcoina przez MicroStrategy.
Często tak było. Ich portfel B T C jest już wart jakieś siedemdziesiąt dwa miliardy dolarów, a niezrealizowany zysk to ponad dwadzieścia pięć miliardów.
Robi wrażenie. A inne wieloryby?
Pojawił się nowy, duży gracz, adres B C jeden Q D trzy. W pięć godzin zgromadził B T C za około trzysta pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. Taka szybka akumulacja zawsze jest ciekawa. Inny wieloryb przeniósł prawie dwa tysiące osiemset B T C, wartych jakieś trzysta dziewięć milionów dolarów, z giełdy Kraken na zewnętrzny adres. Analitycy z Arkham uważają, że to mogą być ruchy instytucjonalne, może do cold storage, może transakcja O T C.
A słyszałem też o kimś, kto otworzył dużą pozycję na wzrost z dźwignią.
Tak, był taki przypadek. Ktoś otworzył dużą, lewarowaną pozycję długą na B T C z dźwignią aż czterdzieści x. To już jest bardzo ryzykowna gra, ale pokazuje silne przekonanie o krótkoterminowym wzroście.
Często się mówi, żeby śledzić wieloryby. Na ile to jest faktycznie miarodajne?
Są duzi, często dobrze poinformowani gracze, szczególnie gdy to się zgrywa z innymi sygnałami, jak regulacje czy E T F-y. Ale z drugiej strony pojedyncza transakcja może być myląca, może wynikać z jakiejś indywidualnej strategii, więc trzeba patrzeć na szerszy obraz, nie traktować tego jako wyrocznie.
Jasne. Kontekst jest kluczowy. Dobrze, podsumujmy może powoli. Co nam mówią te wszystkie informacje z niedzieli? Jaki obraz rynku się wyłania?
Wyłania się obraz rynku, który wyraźnie odżył po tym tąpnięciu w połowie października, jest bardziej optymistycznie. Bitcoin, Ethereum idą w górę.
Napędzane nadzieją na co?
Na luźniejszą politykę Fed i deeskalację w handlu U S A-Chiny. Głównie tak.
Ale jednocześnie widzimy też taką fundamentalną siłę ekosystemu. Rekordy w DeFi, rosnąca rola stablecoinów, do tego klarują się regulacje, a wieloryby wydają się akumulować. To wszystko buduje pozytywny obrazek.
Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w najbliższych dniach? Co jest kluczowe?
Bez wątpienia dwa wydarzenia w tym tygodniu. Środa, posiedzenie Fed i decyzja o stopach. Czwartek, szczyt Trump-Xi. To ustawi nastroje.
I jeśli te wydarzenia pójdą po myśli rynku.
Jeśli nastroje się utrzymają, a negocjacje przyniosą pozytywne wieści, to możemy zobaczyć kontynuację wzrostów w czwartym kwartale. Te ambitne cele dla B T C powyżej dwunastu i pół tysiąca, a dla E T H koło siedmiu do ośmiu tysięcy do końca roku, no, mogą stać się bardziej realne. Ale, i to jest duże ale, pamiętajmy o zmienności tego rynku, o ryzyku geopolitycznym. Trzeba ciągle monitorować dane on-chain, przepływy do E T F-ów, jeśli ruszą, no i ogólnie makroekonomię i regulacje. Nic nie jest pewne.
Oczywiście, zmienność to drugie imię kryptowalut. Na koniec, jak zawsze, mamy dla słuchaczy myśl do przemyślenia. Skoro widzimy te niesamowite wolumeny na stablecoinach i to, że ich emitenci stają się ważnymi graczami na rynku amerykańskiego długu, to jak w przyszłości będzie wyglądać ta interakcja? Ta potencjalna rywalizacja między zdecentralizowanymi finansami a tradycyjną władzą państwową i systemem opartym na dolarze.
To jest fundamentalne pytanie na nadchodzące lata. Jak te dwa światy będą współistnieć, a może konkurować?
Dokładnie. Warto się nad tym zastanowić. A na dziś to już wszystko w CryptoFlash.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy i do usłyszenia.